Tara, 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 tara,
Yeah, yeah, yeah. Yeah, so sexy. Oh yeah, so sexy.
Yeah, baby, yeah!
Chodź, Diego. Patrz, uśmiechnij się do kamery, Diego.
Mini.
Dobra, idziemy wyżej. Uuu, mam nadzieję, że nas nie zleje. Deszczyk. Bo. Bo.
Ooh, oh, oh, ah, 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 ah. Mini me, don't touch this laser. <laughs> Okay. Bye bye. Crazy. Patrz się na to. To tylko taki sposób <laughs> dla naszego zbawienia wolności.
Yeah, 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 yeah.
A ty co tak się zbliżasz do... Tu, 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 tu. Halo.
Evil, she's gonna make me wanna cry. Bum, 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 bum. Evil.
Nie to chciałem powiedzieć. Zaraz, gdzie się podział mój złoty członek? Zachowuj się! Odczułem komórkę. To jakaś panna.
O.
<laughs> Nightmares!
Babcia. Babcia. Wiesz, czym się skąpię.
Chron, nie!
Nie.
Kuba. O.
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie! Kubaniec jakiś!
A.
Cholerka! Sam się prosiłeś, będę cię gonił na dziki za... Ach, mam cię, Boeno! Mogę!
No. Z... Wciągnęło go w gąsienicę.
No! Jest!
Tak, tak, zasuwaj, zasuwaj. Dawaj, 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 dawaj. dawaj. Kto tu jest?
Aha.
Tak się unika!
He's not this is gone away. He's not this gone away. He's not this not this gone away.
Ale wiatr!
No.
Wiatr!
Kropek.
Cześć!
Tak, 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 jasne.
Przytul mnie, Gabryś! Ha. O! Co wy wyprawiacie? Czy mógłbym wstać? Dziękuję. Co tam? Co tam jest? Ale wielka rzecz! Ale ja oglądam. Jestem głębszy!
Pogryz... No nie, no nie pchaj go za głowę. To nie są, nie, nie, jest popisy, nie są popisy kaskaderskie.
Nie czuję, nie, nie czuję, czuję, czule, czule, czuję, czule.
Ups. <laughs> Niezły pad. <laughs>
Nie mogę tego nałożyć na moje majtki! Niech ktoś mi pomoże! Udało się?
Tak.
Udało.
Tylko że na razie miałem więcej. <laughs> Tak, tak, tak.
To bardzo boli!
Nie.
Czy was to nie obchodzi? To nie! Nie mogę się zatrzymać! Co się ze mną dzieje? Ja się nie mogę normalnie zatrzymać! Ha!
A, nie mogę się zatrzymać! Co się ze mną dzieje? A! A! O, o, a!
Nice shot.
Czy to mnie bolało?
No chyba się Diego zmęczysz dzisiaj trochę. <laughs>
Really? Co to za jaja? Dlaczego to tak wygląda dziwnie, no nie mały? Coś się powiększyło, stary. Obawiam się, że to choroba klaustroficzna. Mogłoby być to nawet interesujące. Chociaż nie wiem, czy istnieje taka choroba. Dopiero napisali to w gazetach. Co to w ogóle megapiksel? Ty wiesz?
Diego skonał. O. Drugi od...
Ja cię kręcę! Drugie życie!
Dru, drugi oddech, drugi oddech kaczuchy.
Au! Jezu! Jak ty szybko gryziesz! Nie zdajesz sobie sprawy, że nie tylko ślinisz moją koszulę, ale ty także niszczysz moją skórę? Niedługo będę miał całą ją w wałkach przez ciebie! Ty cholerniku! A! A! O Jezu! Odejdź ode mnie i nigdy nie wracaj! Skansen. Takie miasto powinno być w każdym kraju. Nikt by się nie cieszył.
Ba.
Choć może kraj to skansen. Co już nie wiem. Może się powiększyło? Stary! Co ty robisz?
Co tygrysi chwyt.
Nie będę cię całował! Wyobrażasz sobie, jakie to ma konsekwencje? Jestem uczulony, jak się faceta pocałuje, to wtedy już nie mogę przestać się z nim całować. Nie daję ci buziaka. Za dzisiejszy dzień powinienem ciebie zabić.
Nieźle, nieźle.
Co mnie tak kusi? A! O, dzięki za pomoc. A!
Nieźle, nieźle.
Co za ból! Wiesz, jakie to ma konsekwencje? Czy ty w ogóle się zastanawiasz nad swoim zachowaniem, kolego? Mogłoby to wy... Ciągle pada Tu, tu. Po co mam mu zakładać buta, skoro mnie gła, gwa, gwałcił? Jak to się mówi? Gwałtował? Nie wiem, co to jest gwałt.
Atakował.
Gwałt mózgu? Nie wiem, gdzie wstrząs mózgu. Co ja gadam? Gdzie ja podziałem mózg?
Co to jest? Tutaj jest noga i tu jest but.
Czy on przypadkiem, czy mój mózg przypadkiem nie wpadł do... Mógłbyś mówić głośniej?
O, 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 o.
Nic mi nie dociera, cholera. Mógłbyś mówić głośniej, mam całe piacho w uchu. To znaczy ucho w piachu. Co ty się tak przesuwasz do cholery? Ja chcę być blisko ciebie. Masz mi powiedzieć prosto w ucho, o co ci cholera chodzi.
Jo, jo.
Jezu! Mam jeszcze raz palnąć ciebie głową. A co ty w ogóle masz? Nie byłbyś taki przystojny, stary.
A, a!
A! My jesteśmy mini ja. Pre R E V E E Zaliczam się do
Come on.
O, come on then. Gites. Normalnie gites. Czy dziś jest wtorek? Mam rozpięty rozporek.
Nie, żeby, żeby nie upadł. Postaw go normalnie. <laughs> Dobra, nie, nie rób mu tak, Łukasz, chodź. Idziemy, idziemy, patrzcie, jakie chmury fajne.
Au! Au, walnął mnie głową jaja. Wiesz, wiesz jakie to ma konsekwencje? Co to? Jakie brzydalstwo. Chodźmy stąd. Sprawdzimy to w moim domu. <laughs> Kolumbia! Bez dziecka. Kolumbia bez dziecka.
Aaaa!
A, to się na mnie leje, co to ma być?
Mama.
To się na... Dalej idź! Uj. Co to ma wspólnego z nauką? A ty już idź!
Chodź, Diego, zostaw puszkę. Bo, to są plusy i minusy, to są plusy i minusy. Aaaa! Come on!
Znowu w tej cholernej dupie mam siano.
Hmm. Ty patrz, dzieci rosną na polu. Tam.
<laughs> Tak dzieci rosną na polu. Eee, guu! Tato, czemu my tak rośniemy na polu? Ja wolę miasto.
No.
Na cudzym nigdy ci się nie będzie chciało tak jak na swoim.
To jest klin.
Cała siekiera to klin.
No. Cała siekiera to jest jeden klin.
No co byś chciał? To przywiozą ci nic.
Tylko normalne życie. Tylko normalne życie.
A jakie jest...
A ty przestań tak kręcić. Weź to wyluzuj trochę, człowieku, co?
Nie, po prostu chcę pokazać, jak jesteś brzydki.
Puść mu teraz. Puść niech zobaczy.
Fajnie.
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 No tak wyglądasz.
Cudownie.
Tak wyglądasz właśnie.
Przepraszam państwa, to tylko aktorstwo.
Oczywiście. Stój przez od pół godziny beczysz za czekoladą.
Taka jest moja rola, stary.
No, jasne, jasne.
O, włączył się film wreszcie. No to zostaw kamerę włączoną i ten.
Co, bo wstydzisz się swojego wyglądu? Właśnie tak wyglądasz.
Teraz James Bond będzie znowu.
Zobacz, jak wyglądasz.
W kamerze na pewno nie będzie widać tych...
Ślicznie.
tego płaczu.
Wszystko widać, jesteś cały czerwony.
Alo? U który będą? Mhm.
Czekaj, czarny.
To kup ta, y, ten, y, pieluchy. No, super. E, ja wiem. No, alkoholowe. Teraz. Wczoraj szok przeżyli bondyrski, ale teraz jest spoko. No.
Faja, faja.
No.
Dobra.
Aha, i...
Bo światełko jest na łysinę.
No kurwa. Mm. No tak. Mm. Mhm, mhm. Super.